Witajcie, kochane dzieciaki. Kto z Was zapamiętał naszą piękną lekcję z ciocią Kami, na której ona nauczyła nas wezwań do litanii Serca Pana Jezusa po angielsku? Pamiętacie, było ich pięć, były ozdobione pięknymi rysunkami. Tu, du, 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 du. Ja dostałam od cioci Kami wszystko. Myślę, że sobie dzisiaj zobaczymy, co zostało w naszych głowach. Na szczęście rysunki nam podpowiadają. Ja je może tutaj położę. O, pamiętacie, to był tajemniczy pierwszy rysunek pełen literek, drugi mniej tajemniczy, bo był domek i brama niebios, to było jakoś tak proste dla nas. Trzeci był też troszeczkę tajemniczy, ale czwarty to był tajemniczy bardzo, a piąty był tajemniczy najbardziej. I teraz spróbujemy sobie przypomnieć. Zobaczcie. Pierwsze wezwanie było Heart of Jesus, Delight of All Saints. A więc rozkoszy wszystkich świętych. Powtórzmy sobie razem. Heart of Jesus, Delight of All Saints. I to było tutaj. Rozkoszy wszystkich świętych. Ciocia Kami bardzo fajnie wymyśliła ten rysunek. Drugie mamy Heart of Jesus, King and Center of All Hearts. A więc królu i centrum wszystkich naszych serc. Bardzo ważne wezwanie. Biegniemy do tego rysunku. Powtórzcie razem ze mną. Heart of Jesus, King and Center of All Hearts. Kochane dzieciaki, my się nie poddajemy. Nawet jeśli te zdania są dosyć długie, to się uczymy, bo chcemy być poliglotami. Trzy. Heart of Jesus, Fountain of Life and Holiness, a więc fontanno życia i świętości. I to jest też proste połączenie tego rysunku. Powtórzcie teraz proszę razem ze mną. Heart of Jesus, Fountain of Life and Holiness. No i zostały nam jeszcze dwa. Heart of Jesus, Full of goodness and love, a więc pełne dobroci i miłości. I tutaj były te nasze tajemnicze literki. Goodness and love. Powtórzcie ze mną całe to wezwanie. Heart of Jesus, full of goodness and love.
I ostatnie, jakie piękne. Heart of Jesus, House of God and Gate of Heaven. A więc Domie Boży i Bramo Niebios. Tutaj nam pasuje do tego rysunku. I ostatni sobie też razem powtórzymy. Heart of Jesus, House of God and Gate of Heaven. Kochane dzieciaki, wiem, że ciocia Kami ma dzisiaj dla nas przygotowaną kolejną porcję jakichś pięknych skojarzeń z sercem Pana Jezusa. To już nie będzie z litanii, tylko prawdopodobnie ona wymyśliła coś takiego, czym będziemy mogli siebie nawzajem obdarzać. Dobrocią, miłością. To biegniemy do niej. Pamiętajcie o daniu lajka, wszyscy, żeby moje marzenie się spełniło. Do miliona domów przynajmniej dotrzyjmy, a potem dwa miliony, potem trzy, potem cztery i tak dalej.
Hello, hello!
Hello!
Witaj, Ingunia.
<laughs> Witam, bardzo się cieszę, już widzę przygotowane różne narzędzia, a lekko mnie dziwi w komnacie lingwistycznej zestaw kredek.
Tak. Tak, bo ja się muszę przyznać, każdy z nas chyba ma takie rzeczy, które lubi. Ja bardzo lubię kredki i mazaki, i pisaki, i kolorowe długopisy, i brushpeny, i różne takie rzeczy. I często używam ich, jak uczę się właśnie angielskiego, bo bardzo lubię sobie kolorować różne rzeczy. To też ludziom pomaga.
Ja chyba muszę iść na prywatne lekcje, żeby się dowiedzieć, jak to robić. Ale rozumiem, że dzisiaj coś wykorzystamy z tych pięknych kredek.
Dzisiaj będziemy, tak, będziemy mieć taką prywatną lekcję.
O!
E, wszyscy razem <laughs> będziemy mieć prywatną lekcję. Kochani, e, Inga chyba mówiłaś dzieciom, bo tak coś podsłuchiwałam sobie z tej swojej komnaty, że e, miałam pomysł, bo mnie serce Pana Jezusa zainspirowało z tygodnia na tydzień do kolejnej fajnej rzeczy, do nauki angielskiego.
Tak. Właśnie jesteśmy bardzo ciekawi, co to będzie.
Tak. Ja sobie myślę, że jak się modlimy tą litanią do serca Pana Jezusa, to nasze serca też na kształt Jego serca się upodabniają.
Tak, oby, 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 tak.
Oby. W zasadzie o to nam chodzi, bo, bo gdyby nie to, to w ogóle naprawdę, naprawdę byłoby krucho z nami w życiu.
O to nam chodzi. I słabo.
I słabo. E, moi drodzy, i dzisiaj pomyślałam sobie, że najpierw nauczymy się takiego, ja nie będę Wam od razu mówić, o co chodzi, tylko tak będę po kawałeczku odsłaniać, e, co tutaj się będzie działo. E, chciałam Was zapytać, czy ktoś z Was wie, jak po angielsku jest wiadro? Nikt nie wie.
O, o.
Słuchajcie, wiadro po angielsku w ogóle zaczyna się na b, więc jakby nawet ktoś próbował skojarzyć, to chyba będzie ciężko. Wiadro to po angielsku bucket.
Bucket.
Bucket. Bardzo ładnie się to mówi, tak dynamicznie, tak mnie się to kojarzy z takim konikiem skaczącym przez, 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 przez przeszkody. Bucket.
Bucket.
Bucket. I mówi się czasami o tym, jak człowiek myśli o tym, czym napełnia swoje serce, To czasami pokazuje mu się taką, taki obrazek wiaderka, że jakby w tym wiaderku swoim, czyli w tym naszym sercu nosimy sobie różne rzeczy. W tym buckecie, że tak powiem, in the bucket. No i do wiaderka możemy wkładać rzeczy i słowa dobre, i rzeczy i słowa nieprzyjemne.
Hmm.
I ja pomyślałam sobie o tym, że skoro tak pięknie modlimy się do serca Pana Jezusa, to na pewno Jego serce inspiruje nas do dawania innym dobrych rzeczy i dobrych słów.
Tak. Tak.
I myślę sobie, że my dzisiaj z Ingą zrobimy sobie takie wiaderka na miłość, bucket of love, a bucket of love, albo wiaderka na życzliwość, bucket of kindness.
Ooh. Bucket of love. Bucket of kindness.
Kindness. Tak, żebyśmy nosiły ze sobą to, co sprawia, że w naszym sercu jest więcej nadziei, wiary, miłości, że bardziej chcemy być jeszcze jak Pan Jezus i myślimy sobie, ale cudownie, że Pan Jezus to tak nas stworzył, wspaniale.
Wspaniały pomysł.
No tak. I żeby to zrobić, potrzebujemy sobie to wiaderko narysować najpierw. Czyli nasz bucket musi znaleźć się narysowany tutaj na naszej kartce. Jeżeli macie kartki, to szybciutko, szybciutko łapiemy za takie zwykłe kartki z drukarki albo blok rysunkowy i każdy może mieć wiaderko w takim kolorze, jakie mu się zamarzy. I'm going to have um, raspberry bucket. To jest kolor, na który niektórzy mówią malinowy.
Malinowy.
Raspberry, raspberry bucket.
Raspberry.
Moje wiaderko będzie malinowe, a twoje?
My bucket will be green.
Green bucket. A zielonych też mamy. Zobacz, mamy jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem odcieni zieleni.
To ja wybiorę ten.
Ależ Inga ma ten. Ona tam, widzisz, ta kredka tak o, ciężko wychodzi.
Piękny.
To mamy już nasze kredki i spróbujemy narysować sobie nasze wiadro. Gdyby była z nami ciocia Malwa, to by narysowała profesjonalne wiadro, ale my będziemy tak próbowały troszeczkę. Kochani, więc ja swoje wiaderko zaczynam od tego, że rysuję takie spłaszczone jajo. O, zobaczcie, widzicie? Takie spłaszczone, o, jakby nam po prostu się zrobił taki placek. Bo to jest ten otwór, przez który do wiaderka różne rzeczy wpadają.
Jest!
Inga, jest u Ciebie?
Udało mi się!
Brawo! No zobacz. I w zasadzie wystarczy do narysowania wiaderka poprowadzić jeszcze dwie takie kreseczki w dół, lekko zwężające się. O, ja tu jeszcze raz, jeszcze raz poprowadzę taką kreseczkę.
Mhm. Mhm.
Domykamy dno i mamy wiaderko.
E, to nie było takie trudne.
No zobacz, no udało nam się zrobić wiaderka.
Tigo!
One wcale nie są idealne i nie muszą w ogóle być idealne, bo wiaderka na miłość Mają być przede wszystkim pełne miłości i życzliwości.
O to, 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 to. I co my tu będziemy wrzucać?
No i będziemy sobie wrzucać to, do czego nas inspiruje serce Pana Jezusa. A myślę, że Pan Jezus często nas inspiruje do tego, żeby drugiej osobie powiedzieć dobre słowo.
Mm. Tak, oj, to jest bardzo ważne.
Bo taka osoba, która słyszy dobre słowa, jak ma jakiś trudniejszy moment, przypomina sobie, że ale nie jest ze mną jeszcze tak źle. I zobacz, Inga, ja przygotowałam takie e, angielskie, e, no właśnie zobacz, co ja tam przygotowałam, żebyśmy sobie nawzajem włożyły do naszych Bucket of Love i Bucket of Kindness.
O, jakie, jakie piękne. To są serduszka z napisami różnych miłych rzeczy i dobrych, tak?
Tak, różnych dobrych i miłych rzeczy.
Jakie fajne.
E, I możemy sobie, tu są dwa zestawy, e, więc w każdym jest sześć takich dobrych rzeczy, które możemy powiedzieć mamie, tacie, bratu, przyjacielowi, koleżance z klasy, albo na przykład pani nauczycielce naszej ukochanej, ukochanej, żeby ich wiaderka na miłość, bucket of love albo bucket of kindness, się wypełniły. I może najpierw powiemy sobie, co my tu w ogóle mamy do wyboru, a później mam propozycję, żeby każda z nas e, tej drugiej dała takie trzy serduszka.
Co to znaczy?
I zaczniemy wypełniać nasze wiaderka.
Dobrze.
Zacznijmy od żółtego serduszka. Żółte serduszko ma napis You are special. Jesteś wyjątkowy. Jesteś wyjątkowy. You are special.
You are special.
I ja to serduszko od razu chcę do wszystkich waszych wiaderek w ogóle przez ekran tutaj puścić. You are special. Jesteś wyjątkowy. Spróbujemy razem. You are special.
You are special.
You are special. Drugie serduszko mówi nam takie, no właśnie, jakiego ono jest koloru?
Yy, blue.
Turkus, blue. No dobrze, nie, a to wtedy?
Aha.
<laughs>
No tak, to będzie taki inny blue.
Taki inny blue, taki, taki, taki turkusowy blue. You are a good friend. Jesteś dobrym kolegą, jesteś dobrą koleżanką. You are a good friend. You are a good friend.
You are a good friend.
Tak jest. Pomyślcie sobie o kimś, komu moglibyście tak powiedzieć i jeszcze raz z przekonaniem powtórzmy razem. You are a good friend.
You are a good friend.
Tak jest. Dalej mamy takie serduszko, które myślę wielu rodzicom i nauczycielom bardzo jest potrzebne, żeby to usłyszeli. You are patient. Jesteś cierpliwy. You are patient.
You are patient.
Tak. Bo naprawdę często zanim ta, ta cierpliwość gdzieś nam zniknie i wyparuje, to jesteśmy cierpliwi. Bardzo. I wy też. You are patient.
Are patient.
You are patient. Jesteś cierpliwy.
Dalej mamy serduszko niebieskie. You are kind. You are kind. Jesteś życzliwy. Życzliwy, czyli troszczysz się o innych, masz ich dobro w sercu. Myślisz o tym, jak możesz ich podnieść, pocieszyć. You are kind.
You are kind.
You are kind. Zostały nam jeszcze dwa serduszka, fioletowe i takie jasnozielone. I to, o, czekajcie, fioletowe będzie na końcu. E, teraz mamy zielone. You are helpful. Jesteś pomocny. You are helpful.
You are helpful.
Tak, ja myślę, że każdy z nas ma kogoś, od kogo często otrzymuje pomoc i o takiej osobie możemy teraz pomyśleć i powiedzieć sobie z przekonaniem wielkim: You are helpful.
You are helpful.
Super. A fioletowe zostawiłam na koniec, dlatego że tutaj nie ma, że jesteś jakiś, tylko dziękuję Ci za. Thank you for listening. Dziękuję za to, że mnie wysłuchujesz. Thank you for listening.
Thank you. Thank you for listening.
Tak jest.
Ładne.
Zobaczcie. Ja myślę, że to wszystko bierze się tak naprawdę, ma początek właśnie w sercu Pana Jezusa, o którym mówiliśmy, że jest dobre, miłości pełne, że jest e, królem, zjednoczeniem, źródłem, jest rozkoszą wszystkich świętych, a święci na pewno byli i special, i good friend, i patient, i kind.
Źródłem. Kind.
To mam taką propozycję teraz. E, ja wybiorę dla Ingi trzy serduszka do jej wiaderka na miłość, które już zaczniemy wypełniać, a Inga wybierze dla mnie. To może, Inga, ja bym chciała zacząć i dać Ci e, oczywiście e, pierwsze serduszko.
Dobrze?
You are special.
Oh, thank you very much.
Jesteś wyjątkowa. Nie ma drugiej takiej Ingi. You are special.
<laughs> Thank you.
Możesz sobie przykleić, możesz wziąć glue i od dołu zaczniemy tak napełniać nasze wiaderko.
Mm.
Our bucket of kindness. Takie, no właśnie.
Będę sobie czytać codziennie. O, I am special.
You are special. You are. Yes, you are.
Mm, Kamilko, a ja mam dla ciebie you are helpful.
Mhm. O.
Jesteś pomocna.
Thank you.
You are helpful.
Yes. Thank you very much. Dziękuję bardzo. Rzeczywiście e, zdarza mi się często, że jak ktoś prosi o pomoc, to, e, to właśnie, to raczej nie ma problemu i idziemy, pomagamy. Mam nadzieję, że wśród Was jest też wiele takich dzieci, które są helpful i mogą dostać takie serduszko. Ja sobie je przyklejam na dole mojego wiaderka i zawsze jak będę miała jakiś kryzys i pomyślę sobie, że ja to chyba tak za bardzo temu światu nic nie wnoszę, to popatrzę sobie na swoje wiaderko i pomyślę, mm, to nieprawda.
Mm, I am helpful.
I am helpful. I wiem to, bo inspiruje mnie do tego serce Pana Jezusa.
To Ingunia, dla Ciebie mam w takim razie jeszcze e, tak o, you are a good friend.
Mhm.
Jesteś dobrą koleżanką, jesteś bardzo dobrą, e, wspaniałą koleżanką i naprawdę bardzo się cieszę, że Cię znam. You are a good friend.
Am I a good friend?
Yes, you are a very, very good friend.
Thank you very much. I am a good friend.
Yes, yes, you are a very, very, very good friend.
Tigong!
No właśnie.
Okay.
I zobacz, nasze wiaderko, twoje wiaderko zaczyna się coraz bardziej wypełniać.
Mhm.
You are a good friend. No to jeszcze nam trochę zostało, może jeszcze coś Ci...
Uh, Kamilko, you are kind.
Mhm. Hmm.
You are very kind.
Jestem życzliwa. Hmm, jak to miło usłyszeć. Thank you. I am very happy that I am kind, that you think I am kind.
Yes, I think you are kind.
Yes. So I'm taking the glue, look, and smaru smaru. To oczywiście nie jest po angielsku. And I am sticking another heart. You are kind. And you too. You are kind. I myślę sobie, Inga, jak na, o tobie tak myślę sobie często, ile masz różnych czy, sytuacji w zespole. I jak było niedawno nagrywanie płyty, to też było dużo takich sytuacji, gdzie musiałaś właśnie być taką osobą, jak na tym serduszku. You are patient. Jesteś cierpliwa. You are patient, Inga.
Oh, thank you very much.
Here you are.
I want to be patient.
Yes. And I think you're good at it. You're good at being patient.
Thank you very much. Kamilko, a ja chcę jeszcze Tobie ofiarować serduszko.
Tak? Mhm.
Thank you for listening.
O, dziękuję bardzo. Thank you so much.
Ty jesteś taką osobą właśnie, że zawsze wiem, jak będę potrzebowała, to znajdziesz czas. I to jest wspaniałe. Thank you very much.
Thank you. Jestem ciekawa, kto Wam przychodzi do głowy z takich osób, które zawsze wysłuchają, jak macie powiedzenia coś ważnego. Inga powiedziała, thank you for listening, a ja mówię, you're welcome. Nie ma za co. No dobrze, to wszystkie nasze pomysły wykorzystałyśmy i zobaczcie, nasze wiaderka, nasze buckets zaczęły się pomału wypełniać. Ale Inga, nie byłabym sobą, gdybym nie miała zadania specjalnego dla Ciebie jeszcze.
O ja, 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 czy ja sobie dam radę?
Zadanie specjalne kryje się w jeszcze jednej kopercie.
Hmm.
Tudum, tudum, nie podglądaj i zobacz, co w tej kopercie tam jest.
Another hearts.
Ciekawe. No właśnie, some more hearts.
More hearts.
More hearts, ale te serca są jakieś takie dziwne, nie?
One nie mają nic napisane.
Strange. A no właśnie, ale ja myślę, że ty mnie już trochę znasz i pewnie wiesz, dlaczego one nie mają nic napisane.
My będziemy sami wypisywać.
Tak!
Ale wspaniały pomysł.
Myślę, myślę, że zobaczcie, nawet jeśli nie macie takich gotowych serduszek jak my tutaj, każdy z Was może zgiąć kartkę papieru na pół, wyciąć serduszko, a później w środeczku napisać jakiejś bliskiej osobie to, co chcemy powiedzieć, of course in English.
Of course in English.
Of course, of course. Dlatego myślę sobie, że ja zacznę chyba. Inga, czy podałabyś mi długopis? Can I have a pen, please?
Yes, of course.
Thank you. Oh, what a beautiful Mocni w Duchu pen. Wonderful, look.
Blue one.
Yeah, I love this pen. And your color is?
Of course, green.
Green. Yeah, Inga is green today. Okay.
I am green today.
You're green today. To ja teraz Indze napiszę pierwsze, ale nie podglądaj, w ogóle tutaj nie podglądaj.
Ciekawe.
Napiszę Ci e, taką rzecz.
Co trafi do mojego basket?
Tak. Basket to byłby koszyk, a my mamy bucket, ale podobnie.
Do mojego... A, bucket!
Ty masz rację, zobaczcie. No, ale to tak blisko, blisko.
Pomyliłam się. Czyli basket to jest koszyk, bucket.
Koszyk, a wiaderko, bucket.
Zapamiętaj, zapamiętaj, zapamiętaj.
Tak. To ja mam, Inga, dla Ciebie taką super secret message, super tajną wiadomość. Serduszko idzie tum, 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 złożone, złożone, złożone. I Inga, uwaga, you give me hope.
Digu, digu, digu. O, ale piękne.
Dajesz mi nadzieję. You give me hope.
O.
Zobaczcie.
Nie, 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 nie.
Myślę, że, myślę, że fajnie jest dawać komuś nadzieję, fajnie jest mieć kogoś, kto nam daje nadzieję. I jeśli taka osoba jest, to można jej podarować takie oto serduszko.
Od razu przyklejam. Jest tak cenne.
Tak, tak jest. You give me hope.
To teraz,
To jest takie podnoszące się serduszko. E, I teraz możesz, Inga, sama wypełnić jakieś...
teraz ja.
Mm, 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 mm.
Hmm. Ja wiem, co bym chciała, tylko czy ja to umiem po angielsku? E, to ja się, to ty nie słuchaj, a ja się zapytam Nadii.
Dobrze, dobrze, dobrze.
Nadia, słuchaj, ja bym chciała, żebyśmy napisały jesteś twórcza. Hmm? You are,
You have plenty ideas?
you have plenty ideas. Dobra, zobaczymy, czy to będzie dobrze. Jak źle, to wiecie, nie szkodzi.
Nic nie słyszę, nic nie słyszę, nic nie wiem, nikt mi nic nie chce powiedzieć.
You have.
A moje wiaderko mówi: I want more hearts. Chcę więcej serduszek. I want more hearts in my bucket.
Tylko czy to będzie dobrze, musisz sprawdzić.
No dobrze, idzie do mnie super secret message.
To jest lekcja.
Dun, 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 dun. You have plenty ideas. No prawie. <laughs> Znaczy w ogóle Inga chyba chciała mi powiedzieć, że ja mam dużo pomysłów. No właśnie, a ja, czy ja mogę tak, żeby tu było tak, jak ten powinno być?
Bardzo dobrych.
To jedna tylko rzecz jest taka, zobacz, o, że tu musi być E. Wyjątkowo mówi się tak, jak się pisze po angielsku. I potrzebujemy jeszcze słówka of.
O.
Zobaczcie, ile ja się tutaj nauczę, to jest szok.
Tak jest. To jest wielki szok. To, ta literka E.
You have plenty of ideas.
Of. You have plenty of ideas. Mam dużo pomysłów. I have plenty of ideas. No przyznam szczerze, że to chyba prawda. Czasami moja głowa nie nadąża zapamiętywać tych pomysłów i później się zastanawiam, o czym to ja przed chwilą myślałam, bo tego jest za dużo. Ale bardzo się cieszę, że to doceniasz. Bardzo Ci dziękuję. You have plenty of ideas. A gdyby ktoś miał na przykład dużo energii, to można by mu powiedzieć you have plenty of energy.
You have plenty of energy.
A jakby ktoś miał dużo radości, to można powiedzieć you have plenty of joy.
You have plenty of joy.
Zobaczcie, jakie Inga fajne wymyśliła. Każdy może skończyć po swojemu i skorzystać z tego początku. To ja sobie od razu przy, przy, przyczep.
To wymyśliła Nadyjka, ale mi pomogła bardzo.
No tak, ale z Twoją inspiracją. Także o, zobaczcie, nasze serducha już się tu pojawiają. I ja jeszcze jedno chcę dla Ingi zrobić, serducho.
Ja też.
No właśnie, o, ja sobie tutaj wkładam, wkładam.
Digu, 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 być może dam radę. Tu, du, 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 tiku, bu.
<laughs> Na pewno, na pewno. Dobrze, you have plenty of ideas. To ja jeszcze chciałabym... Um, mm, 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 e, no wiem, co Ci fajnego napiszę już. You are... Go... No, nic nie będę mówić. Nie, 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 nie.
Du, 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 du.
To jest taka wiadomość, która jest zawsze prawdziwa i zawsze, no byłoby fajnie, jakbyśmy zawsze myśląc o tym, czuli pocieszenie. You are God's child.
Oh, I am God's child.
Jesteś dzieckiem Bożym. Tak jest. You are God's child. O Jezusie mówiliśmy, że był House of God, że był Gate of Heaven, a ja Tobie mówię you are God's child. Jesteś dzieckiem Bożym.
Thank you very much. That's my heart.
Yes, it's your heart. That's true.
I am God's child. Tiku, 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 tiku.
Yes. And you are special because you are God's child.
O. I ja dla Kamilki napiszę.
Mhm. I ja znowu po prostu pewnie mam nie podsłuchiwać, a to jest bardzo trudne.
Mhm. O, tu, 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 tu. Pewnie będą znowu błędy.
Mhm.
Ale nic nie szkodzi, bo przecież się uczymy.
Ależ oczywiście. Ja w ogóle, to w ogóle nie ma wpływu na to, jak bardzo jestem wdzięczna za te słowa. Ciekawe, co ta Inga tam produkuje. Hmm, hmm, hmm. Co ta Inga tam pisze? Pisze i pisze i pisze. Chyba cały list dostanę, no ja nie wiem. Ale w ogóle to już mi się trochę nudzi.
Nie, nie, niech ci się nie nudzi, bo to będzie bardzo ładne.
Mogłabym już napisać.
Tylko, czy to tak?
Dobrze, no okej. Hmm.
Najwyżej będzie poprawka. Ja uważam, you are so beautiful.
Mhm. Oh my God, you are beautiful.
Tylko że tu może być błąd.
No właśnie, y, chciałam Wam powiedzieć, że wszystkim się wydaje, że jak mamy na końcu full i full to jest dwa L, to będzie dwa L, a powinno być jedno, ale nie.
Czyli tak, nie. Czyli
Y, możesz serduszko na przykład zrobić z tego L, jak Ci się uda, albo jakiś taki nosek.
to może... Bo ty bardzo ładnie to przerobisz na pewno.
Tak myślisz? No dobrze, to spróbujemy.
Tak.
O, you are beautiful oczywiście oznacza, że jesteś piękna.
Piękna.
O, thank you so much.
I ja właśnie tak myślę o cioci Kami, że ona jest piękna zarówno właśnie tak, jak wygląda, ale też jest piękna sercem i umysłem, i pomysłami, i dobrocią.
Mhm. Mm.
I w ogóle to ten twój wiaderek, czyli kosz, <laughs> powinien być pełen, pełen moich serduszek.
Tak. Mhm, wiaderko, tak. Czyli bucket. Dziękuję bardzo. Zobaczcie, co nam pięknego wyszło od Ingi. You are beautiful. I ja bym w ogóle chciała to powiedzieć dzisiaj wszystkim dzieciom. Wszystkim, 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 wszystkim dzieciom, kochani. You are beautiful. Cokolwiek Wam się wydaje, albo ktoś jakąś głupotę Wam kiedyś chlapnął i Wasze serducho przestało w to wierzyć. You are beautiful. Jesteście piękni.
Ale piękne są wszystkie.
Zobaczcie, zaraz sobie tutaj dokleję ostatnie już moje serduszko. Właśnie o raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. I jeszcze sobie podpiszemy bucket chyba, tak mi się wydaje, bo żebyśmy wiedzieli, jak kiedyś zobaczymy takie słowo, to żebyśmy wiedzieli w ogóle, o co chodziło.
Jak się je pisze.
No właśnie, jak się je pisze? A słowo to pisze się, już zaraz, zobaczcie, piszę i piszę i stawiam kolejne literki i stawiam ostatnią literkę i podpisałam swoje wiaderko bucket. Bucket. Czyli wiadro. Bucket. Bucket of love albo bucket of kindness. Miłości, życzliwości. Bucket, o, a Inga nawet całe zmieściła, bo ja to takie wo woły walnęłam, że mi wyszło jedno słowo tylko na, na mojej kartce.
Tiku, tiku, tiku.
Bardzo pięknie, Inga.
Ale wspaniały ten dzisiejszy odcinek.
My bucket of love. Tak jest.
Kochane dzieciaki, zachęcamy Was, żebyście po nauczeniu się na przykład dwóch lub trzech napisali w komentarzu do nas, które najbardziej polubiliście, którego się nauczyliście.
Mhm. O, tak.
No i oczywiście mówcie swoim najbliższym po polsku i po angielsku. <laughs>
I po polsku, i po angielsku napełniajcie ich wiaderka na miłość, czyli ich serca po prostu inaczej, dobrymi słowami, żeby tych dobrych słów było więcej niż tych trudnych i nieprzyjemnych.
I pomodlimy się na koniec, dziękując Panu Jezusowi za to, że możemy się stawać podobni do Niego i że nasze serca mogą się stawać podobne do Jego serca, które jest po prostu mieszkaniem szczęścia, radości i świętości. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego.
Tak jest.
Amen.
Amen.
Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja, jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Serce Jezusa, zmiłuj się nad nami. W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. I teraz ja mam dla Was wiadomość.
Amen. Mhm.
You are God's child. You give me hope. You are patient. You are a good friend. And you are special.
A jakby tego było mało, to jeszcze you are beautiful. You have plenty of ideas. Thank you for listening. You are helpful and you are very, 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 very kind.
Ściskamy Was mocno. Dajcie lajka koniecznie, żeby dużo dzieciaków dowiedziało się, jakie są fajne, bo naprawdę jesteście fantastyczni. Pa, pa!
Pa, pa!